Robercik. O, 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 o. Najlepsze rozgrywki piłkarskie grają teraz, właśnie dziś. Xavi taki trochę jeszcze, jeszcze się nie cieszy. De Gea w lewo i obronie pisze Virtuos.
Nie kombinuj tylko, Robert.
No, no Robert, zrób to po swojemu, tak jak zawsze. Wyczuj,
Nie patrzę.
Trafi.
popatrz. Jest! Wyczuł go!
Ale po ręce.
Wyczuł go! Dotknął piłkę, ale wpadło. Tak, milczenie jest złotym, to znak rock'n'rolla.
Dobrze, że nie patrzyłem. Bo jakbym patrz.
El jak Robercik. Ja już miałem stan podzawołowy, jak on to dotknął.
Tak, tak, tutaj nie wiem, tutaj wrzucę jakieś coś, nawet nie wiem co, żeby było fajnie.
Ty patrz. Coś mu się stało chyba. Ale przy czym?
Co, skasowali bramkę?
Nie, ale zobacz, coś, coś żebro go chyba boli.
Tak zajeba, tak, tak uderzył? Niech więcej zrobi tych.
O Jezus, ale patrz.
Miał na ręku.
Miał na łapie i od słupka, no niesamowite.
Po, po co oni tak drobnią? Tak was srają.
On tak zawsze wyczuwał, no, tylko nie wy... wymyślać. Widzieliście już siódmy odcinek The Last of Us? Ja widziałem dzisiaj. Bardzo dobry. Dzisiaj opublikowali.
Co ty opowiadasz?
Nie opowiadam, bo nie chcę spoilować. Ależ wjechali w pole karne!
Fred! Jest!
No patrz, siedzi spokojny i teraz nagle...
Obudził się, tak? Obudził się. Jeden do jednego.
Już go, już go możesz wyciszyć, Kevin. Już, już nagadał się.
Dobrze. Tak, już wy... tak, mam sobie pójść. Tak, dobrze.
Nie, no co za wejście w drugą połowę. Trochę jak ty, jak Real z Liverpoolem.
No trochę.
Militao wtedy, nieco później.
Co się nie udało w pierwszej połówce?
Nie słychać cię, Rafał.
Czemu masz shadowbana? Ja cię widzę. Ale nie mów mi, że to Antony brał udział w tej akcji, bo się organizacja była. Uwaga, bo przejęcie... An... Gazpacho prawie strzelił gola. Jeszcze z dystansu, jeszcze Antony gol! Ja pier...
Jezu. Tak jest.
Antony Martial to nie jest. To jest Antony ten, który do tej pory podejmował złe decyzje, no to mu siadło na lewą nóżkę.
Hopkins.
Ale wiemy, jak wygląda Herb United.
Kurwa.
Nie musisz pokazywać. Boże święty!
Dobrze. Czekaj.
siedemdziesiąta trzecia minuta. Ja przed chwilą pisał yy, Ligowski, że Barca wygra.
Jeszcze, jeszcze go nie zakładam, ale szykuję.
W siedemdziesiątej...
Chociaż wiadomo, może, dogrywka może i tak być. Jest, jest, dziadziu, dziadzio Alex szczęśliwy.
A Sir Alex się cieszy. To akurat zawsze cieszy. Jak Ferguson ma uśmiech, no to to jest miłe.
Aj, aj, aj. Kupon siądzie, ta, dwa ka wygrane, pisze wujek, ale nie wiem, czy żartuje, czy naprawdę siądzie.
Czyli Eryk nie trafił ze składem. <laughs> Skoro zmiany musiały zaradzić.
No.
O, Bruno, bardzo dobry odbiór, chociaż, choć, chociaż, wiesz co, no, kurde, ja się zastanawiam, czy tam mógł być.
Da bardzo dobry odbiór przy... Nie no, ciałem zagrał.
Nie, no nie ma faulu.
I czy sędzia da jeszcze kopnąć piłkę?
Dajcie przykład.
Nie. Koniec. Wynocha. Opuść studio. <laughs> Co to jest za w ogóle dramat?
Co, co tu się stanęło?
Koniec, no. Przegrywają dwa jeden, no.
cztery tysiące sześćset pięćdziesiąt. Chyba, chyba y, rekord.
Wiecie, co jest... No, chyba daleko ogólnie, ale dobry wynik.
Ale jak, odkąd to studio powstało, tak?
Ale od kiedy ja jestem?
Prawda? No. Słuchajcie, powiem wam tak. Gdyby oni nie prowadzili i gdyby ta pierwsza połowa nie wyglądała tak, jak wyglądała, to nawet by mnie to nie bolało. Ale no to jak na drugą wyszedł United, tak jak Barcelona, to już mnie to trochę wkurzyło.
Kołderka nawet jest.
Xavi w przerwie ewidentnie przerżnął ten, ten się uaktywnił, kurwa.
Kto?
Sławek, który zawsze pisze do mnie, napina się, idź Ligę Arabską poglądaj. Arabską poglądaj, mordo. O. Eee,